Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam zalety technologii bezszczotkowej w nowej akumulatorowej młotowiertarce G B H sto osiemdziesiąt L I. Zapraszam.
W ostatnim dziesięcioleciu technologie bezprzewodowe podbiły świat elektronarzędzi, a modele akumulatorowe nie odbiegają jakością od narzędzi sieciowych. Dziś oferujemy niezawodne, bezszczotkowe narzędzia akumulatorowe do najtrudniejszych zastosowań. A jakie są zalety silników bezszczotkowych, które napędzają nasze elektronarzędzia? Sami zobaczcie. Nowoczesne silniki bezszczotkowe to dłuższa żywotność, efektywny czas pracy, mniejszy hałas i ciepło, a także wyważona ergonomia elektronarzędzi. Każdy użytkownik ceni sobie inne funkcje. Niektórzy zwracają szczególną uwagę na moc narzędzia, a niektórych bardziej interesuje czas pracy narzędzia. W silniku bezszczotkowym nie ma komutatora i zespołu szczotek. Oznacza to, że nie ma żadnych ruchomych i zużywających się części ani strat przekładni, co prowadzi do wydajnego czasu pracy. Umożliwia to dłuższą pracę na jednym ładowaniu akumulatora. Każde bezszczotkowe elektronarzędzie, takie jak nasz G B H sto osiemdziesiąt L I, pozostawi w tyle wszelkie narzędzia z silnikiem szczotkowym do podobnych zastosowań. Elektronarzędzia bezszczotkowe mogą wykonać więcej pracy bez przerw na ładowanie. Niemniej ważne jest to, że podczas pracy młotowiertarką udarową generuje się dużo pyłu, a silnik bezszczotkowy w modelu G B H sto osiemdziesiąt L I zapewni dłuższą żywotność w tych samych warunkach w porównaniu do jego odpowiednika z silnikiem szczotkowym. Zapraszam na nasze kanały na YouTube oraz Facebooku Bosch Professional, elektronarzędzia i Osprzęt.